Ty, co się dzieje? Co tak dziwnie chodzi?
Nie wiem, zgasł mi teraz.
Kurwa.
Spróbuję odpalić. Nic się nie dzieje, nawet kontrolki się nie zapalają.
Kurwa. Silnik się nie przegrzał?
No, może być, bo tośmy, kurde, szli przez ten las, kurde.
No 150 jechaliśmy w końcu, kurwa, nie? 150 tym szutrem jechaliśmy. Chodź zobaczymy silnik. Jak myślisz, co się dzieje? Kurwa.
Nie no, to chyba już nic nie zrobimy. No, chłopie, a ty...
Ty! Wał jebnął. No kurwo moć! Ślok mnie kurwo trofi, chłopie! Jak nie urok, to straczka. Dobra, słuchaj.
Co my teraz robimy?
Weźmiemy linę, te 10 km już pociągnę.
Dobra.
No co tak kurwa stoisz jak zaczarowany? Siadaj do środka! Linę wyciągnę i podczepię i pociągnę te 10 km, chłopie.
Dobra.
Będziesz stał i myślał. Nie ma o czym myśleć, trzeba działać, chłopie. Kurwa. Chuj tam 10 km pójdzie. Nie tyle się łaziło.
<clears throat>
Jak kombajn się popsuł, to było co ciągnąć.
Tak to można jeździć.